Myślicie, że wiecie już wszystko o Keanu Reevesie? Założę się, że większość z was nie zna tych faktów i obiecuję, że niektóre naprawdę was zaskoczą. Urodził się w Bejrucie. Jego imię w języku hawajskim oznacza chłodny wiatr z nad gór. Niestety, jego dzieciństwo nie było sielanką. Jego ojciec opuścił rodzinę, gdy Keanu miał zaledwie 3 lata, a później trafił do więzienia za handel narkotykami. Keanu widział go ostatni raz, gdy miał 13 lat. Jako nastolatek Keanu nie był typem wzorowego ucznia. Delikatnie mówiąc, został wyrzucony ze szkoły artystycznej i nigdy jej nie skończył. Później próbował jeszcze w kilku innych, ale ostatecznie nigdy nie zdobył świadectwa ukończenia liceum. W 1999 roku jego córka Ava urodziła się martwa. Ten cios był druzgocący dla niego i jego partnerki Jennifer Syme. Niestety, zaledwie 2 lata później Jennifer zginęła w wypadku samochodowym. Sam przyznał, że te wydarzenia na zawsze go zmieniły. Mimo że zarobił fortunę, często można go spotkać w metrze, bo unika luksusu. Po sukcesie Matrixa, zamiast zachować całą swoją gigantyczną gażę dla siebie, oddał dziesiątki milionów dolarów ekipie od efektów specjalnych i kostiumów, bo uważał, że to oni bardziej na to zasłużyli. Ale to wciąż nie wszystko. Jego siostra, Kim, przez wiele lat walczyła z białaczką. Po jej wyzdrowieniu Keanu założył prywatną fundację, która od lat potajemnie wspiera szpitale dziecięce i badania nad rakiem. Robił to przez lata całkowicie anonimowo, bez rozgłosu, bez używania swojego nazwiska. Chciał po prostu pomagać, a nie budować na tym swój wizerunek. Wszystkie te historie, te fakty z jego życia składają się na obraz człowieka niezwykłego. Dlatego właśnie internet i miliony fanów na całym świecie okrzyknęły go najbardziej ludzkim i najbardziej kochanym aktorem Hollywood. Kogo powinniśmy sprawdzić w następnym odcinku? Dajcie znać w komentarzu i subskrybujcie, żeby nie przegapić.